O ja pier... Co, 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 co? O ja pierdolę.
Ludzie gadają o tym.
Panowie, ja wróciłem po urlopie w Polsce. Nie wiem, czy się oświetlenie na kamerce zgadza. Nie wiem, czy się cokolwiek zgadza, ale wróciłem. Nowa myszka, w sensie stara, nowa myszka. Parę takich rzeczy, wariacji. Siła ducha. Czyli co? Mówiłem, że potrzebujemy sześćdziesiąt many, tak? pięćdziesiąt siedem mamy. Czy mam możliwość? Och, jak najbardziej mam możliwość. To tak, na początek. Parę rzeczy musimy sobie wyjaśnić. Ja tu tak będę grał i mniej więcej mówił, co jest pięć. Także byłem w Polsce. Załamałem się jak ja pierdolę. No wiadomo, ekonomia te sprawy. To znaczy można sprecyzować, że ceny po prostu poszły w górę znowu. Byłem ostatnio w maju, a teraz byłem we wrześniu. Kurde, coś mi do oka wpadło. Słuchajcie, w parę miesięcy ceny poszły znowu up. No ale to wiadomo, to globalne zjawisko, nie lokalne, także nie tylko w Polsce. Słuchajcie, chciałem złożyć komputer, taki domowy i się trochę zawiodłem, bo to nie ma głębszego sensu. Po prostu rynek jest skurwiały aktualnie, a to się wszystko zaczęło psuć w momencie, kiedy był ten shortage na karty graficzne. Ja nie wiem, ceny starego sprzętu, używanego w sensie, poszły tak w górę, że to jest niepojęte. Kiedyś było na odwrót, bo opłacało się w Polsce jak najbardziej budować komputerki yy, no tak naprawdę używane, opłacało się mega ze względu na to, że ceny były przystępne. Były inaczej, nie były nigdy może przystępne, ale były adekwatne do tego, co dany sprzęt oferował sobą i bebechami, powiedzmy, wydajnością. A teraz? Panowie, teraz to jest jakieś nieporozumienie. Poszedłem, już nie będę może mówił, natomiast chciałem kupić yy, G T tysiąc trzydzieści, ze względu na to, że to jest karta, która nie wymaga zewnętrznego zasilania, ona wchodzi do Optiplexa na przykład
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
i pozwala nam na jakieś tam podstawowe granie w gierki, no nie wiem, odpalenie monitora sto czterdzieści herców na przykład i, i cieszenie się, że jest pięć, wszystko dobrze i tak dalej.
Był To wszystko Hej, ty! Powinien być mądrzejszy.
Natomiast jak było, to okazało się, że nie za ciekawie ze względu na to, że ceny wypierdoliło w górę. <laughs> E, taka ciekawostka. Życzyli sobie siedem stówek, tak od razu mogę powiedzieć. Ktoś mógł powiedzieć, że to nie jest dużo, nie jest mało, to jest bardzo dużo.
Trzeba było mnie Będzie miał wystarczająco.
I ja w pięć lat temu, zdaje się, sprzedawałem R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt cztery bądź pięć bądź sześć lat temu za czterysta złotych.
Moje zdanie już Tak dalej być nie może.
A jakiś skurwy, nie powiem kto, chce aktualnie sprzedać za siedem stówek ten trzydzieści.
Powinien być mądrzejszy.
Rozumiecie? Kartę, która się na...
Dużo
Ja nie wiem, ja nie wiem, co się stało. Poszło wszystko w górę, jeśli chodzi o karty graficzne. Poszło wszystko bardzo brzydko w górę i to mi się w ogóle nie podoba, to jest jakieś popierdolone. Tak by the way.
W końcu to była jego decyzja.
Ale yy, wracając do Goticzka, już chyba możemy
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Hej, ty!
być...
Powiedział.
Sam tak mówiłem.
Uuu.
Wszystko jest możliwe.
Twoje działania mówią za mnie, za siebie, czyli za mnie.
Naprawdę sądzisz?
To żadna tajemnica.
Chcę zostać guru. Nie chcę zostać guru, pierdolić, bo na guru...
Lepiej tego nie robić.
Fajny, fajne spele ma na pewno, ale ja chcę być strażnikiem.
Moja racja może sam.
Strażnik też może używać magii, co ciekawe.
To się kiedykolwiek zmieni?
Chyba.
Hej, ty!
Mam nadzieję, że może.
Naprawdę sądzisz?
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
What?
Było mnie spytać wcześniej.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Ty.
Wszystko jest możliwe.
No chyba strażnik.
Nie musisz mi tego mówić.
Dołączamy do strażników, prawda?
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
A to tylko gadanie.
Ze względu na to, że będę totalnie walczył bronią jednoręczną.
Tak dalej być nie może.
Tutaj jakieś podstawowe informacje, potrzebuję treningu.
Wcale mnie to nie dziwi.
Zarówno broń jednoręczna, jak i dwuręczna.
Tak.
Słuchajcie. Lekka zbroja świątynna jest w porządku, ale
Nikomu o tym nie mów.
Hej!
zobaczmy, jakie jeszcze ma do, do zaoferowania.
Naprawdę sądzisz?
O ja pier... Co, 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 co? O ja pierdolę.
Ludzie gadają o tym i o tamtym.
Za czternaście tysięcy to ej, to zbroja z pancerzy yy, pełzaczy to jednak gówno jest.
Mnie to już nic nie dziwi.
A to wszystko w pierwszym rozdziale, czyli co, okazuje się, że oni mają najlepsze zbroje?
Trzeba było mnie spytać wcześniej. Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Przecież to jest tak mocne jak zbroja paladyna prawie, iks de. W pierwszym rozdziale?
Hej, ty!
Tego jest więcej, wierz mi.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Ech, dobrze.
Jakby było mało problemów.
O, i dopiero teraz mogę pójść do Lorda Hagena.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Żadna wielka sprawa.
Okej.
Wszystko jest możliwe.
No tu nieważne, jaki jest treść tego zadania.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Co nas będzie interesować,
Nie musisz mi tego mówić.
Nic tego nie zmieni.
to pójście do paladynów. To jest przede wszystkim plan na ten moment.
Naprawdę sądzisz?
Ej, mega mi się to podoba.
Nie musisz mi tego mówić.
Kurczę, ja nie wiedziałem, że takie zbroje są mocne. Tylko znowu to jest zbalansowane pod patch jeden trzy dwa, co niekoniecznie musi być takie dobre, uwierzcie mi, bo w jeden trzy dwa, okej, strażnik może mieć dosyć dobry wstęp, Ech, natomiast pewnie później okaże się, że nie będzie tak łatwo. Ze względu na to, że znowu,
Nie chcę już o tym słuchać.
może ja się mylę, ale znowu paladyn jest dosyć broken, a nie wiem, czy nie popełniłem błędu, idąc yy, w strażnika świątynnego. Bo czy oni na pewno mają magię dostępną do nauki? Chyba nie. Jeśli poszedłbym w guru, to miałbym chujową zbroję. Ale nie, no istnieje ryzyko, że jakbym poszedł w maga, to znowu istnieje ryzyko, że wymagaliby ode mnie jakieś tam progi procentowe, na przykład many bądź kręgów yy, magii, czego nie powinienem się uczyć, bo to jest waste punktów. No to załóżmy, że zostaję strażnikiem, tak jak jest teraz. Tylko troszkę waste mimo wszystko, bo jeżeli nie będę w stanie użyć przemiany w krwiopijce, to cały ten proces, yy, proces zostawania strażnikiem był trochę na siłę. Można było zostać po prostu yy, gdzieś tam paladynem i mieć to z bańki, nie? A załóżmy, że jest git. Powrót na stare brońki. Zmieniam na kuszę, ponieważ kusza jest bardziej atrakcyjna. Tak, tutaj siła, siła, to. A nie mogę założyć kuszy, zdaje się, bo nie mam tak słabej kuszy. Wszystko sprzedałem, bo nie miałem golda. Fucking hell, panowie. No w takim razie będzie łuk. A teraz to już pójdzie, bo jeśli pójdę do Hagena, yy, odpali nam się rozdział drugi, co z kolei zaowocuje nowymi questami. A co mnie będzie interesować, to questik u gildii łowców yy, na upolowanie dzika. Po zrobieniu tego dostaniemy w końcu ten pieprzony pierścień na szybkie bieganie. Oczywiście, no tracę slota wtedy na jeden pierścień, w tym wypadku na siłę, ale to jest whatever. Bonusy i tak zdobędę, a nam potrzebne jest szybkie przemieszczanie się.
Słyszałem co innego.
To będzie kluczowe.
Doprawdy to interesujące.
Teraz każdy już o tym wie.
A godzina jeszcze młoda, także mogę dzisiaj chwilę ponagrywać. Powiem wam, dobrze jest wrócić. Dobrze jest wrócić na kompa, na którym się codziennie siedzi, bo to jest perełka.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Jak gdzieś tam, no mówię, chciałem zbudować rodzince peceta, ale już mi się odechciało. Nie wiem, co z tym zrobię, ale następnym razem, jak będę w Polsce kiedyś, to zrobię to w taki sposób, żeby nie, nie zostać frajerem.
Się z tobą zgadzam.
No nie pozwolić <laughs> siedemset złotych za ten trzydzieści.
Zrobiłbym to inaczej.
siedemset złotych. Wiecie, ile to jest pieniędzy? To jest niedużo pieniędzy.
On myśli, że to takie łatwe.
Natomiast za to...
Stój! Tylko osoby...
Człowiek nie wie, komu
Muszę po...
Czy
wierzyć.
What?
Mogę ci takich rzeczach.
Natomiast za to, czyli ten trzydzieści, jest to kompletnie za dużo. To, to jest odrealnione, ktoś poleciał w kulę i myślał, że może znajdzie frajera, natomiast ja nim nie będę. Czekaj, z burmistrzem miałem się spotkać. I to nie jest Cornelius.
Hej! Nie chciałem. A jedna!
Lul?
Jak... A czy...
Plany paladynów. Aha, no to muszę pogadać w tym wypadku z Hagenem. Hagenem. Jeśli chodzi o plany odnośnie Górniczej Doliny, no to on mi coś powie. Lord.
Słyszałem.
To można skipować. Wszyscy znają ten dialog, wszyscy robili. Bardzo dobra zbroja, by the way, którą ma na sobie.
Co wa...
Wysłano.
Co two...
Nie widzę.
Okej. Rozdział drugi.
Co ci wiadomo?
To świe... Ale...
Co twoi ludzie...
No dobrze, chodź. A...
No i fajnie, dzięki temu, że on nam powiedział, co jest pięć w Górniczej Dolinie. Myślę, że zaliczyło to questa yy, bractwa, bo on powiedział, jaki jest cel główny i tyle powinniśmy wiedzieć. Jako że nie ma Fernando, bo siedzi w pierdlu, to nie będzie questa u Fernando, ale będzie quest u Lutero.
Nie chcę tego słuchać.
Hej! Szukasz czego?
Ta.
Dobrze. Teraz tak, cały czas jest questik z miejscem targowiskowym Jory.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
To się wykona później, bo najpierw muszę krwawe puchary znaleźć. Tu będzie bardzo dużo golda z krwawych pucharów.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Pojawiły się, co ciekawe, nowe receptury.
To się nigdy nie zmieni.
One są drogie, bo kosztują po dwa tysiące plus i tutaj tak naprawdę najlepszą opcją będzie save load, yy, kupić wszystkie receptury od każdego handlarza i sprawdzić, co po prostu robią.
Ciągle to samo.
Bo ja, ja też nie pamiętam, a zdaje się, że tu już są te potki, które generują podwójną ilość, że tak powiem, potek.
Trzeba mi więcej kłopotów.
Receptury na poty. Czyli zamiast tworzyć jednej, tworzymy dwa. Czy to soczki, czy to poty, nie pamiętam.
Hej, ty! Pokaż mi.
Nie można wierzyć we wszystko.
Natomiast bardzo opłaca się je brać ze względu na to, że ilość roślinek w grze jest ograniczona, a ilość potek będzie zdublowana po prostu przy bardziej efektywnych...
Pokaż mi.
O, polne jagódki. Właśnie tego potrzebuję.
Wiedzieć lepiej.
Także wezmę.
Musiały pojawić się.
Ilość potek będzie zdublowana przy efektywniejszych recepturach.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Tutaj questik.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. W zupełności się z tobą zgadzam.
Dosyć ciekawy.
Ty to znowu masz.
Znalezienie Grity, mogę wam zaspoilerować. Która jest bliżej niż się wydaje, ale to chyba time'owy jest quest.
Hej! Dawno.
Time'owy?
Nie wiem, czy tak... Nie wiem, czy tak się powinno mówić, natomiast tak jest to quest, który ma ograniczoną ilość czasu. Tak w skrócie. Nie pamiętam dokładnie ile, ale lepiej wykonać go szybciej niźli później, bo może się spieprzyć.
To tylko gadanie.
Graham, może jakiś Brahim, przepraszam.
Przyjdź.
Przecież nic nowego.
Ma tam jakieś mapy, ale nic dla mnie. Gra- Gravel.
Hej, ty! Wcale mnie to nie dziwi. Wiem.
Naprawdę.
Paladyni nie przybyli tutaj dlatego, że spodziewają się ataku orków. Kiedy tylko ją zdo...
Dziękuję.
No i git.
Mówili co innego.
Garvel. Czy ja wykonałem quest u Jacka? Tak, wykonałem quest. Na to by wychodziło. No ja już nie pamiętam. Miałem teraz pięć dni przerwy od Gothica, a kompletnie jakbym pierwszy raz odpalał gierkę. Znaczy mniej więcej wiem, co zrobić. Musiałem dojść do rozdziału drugiego, w którym jestem i tyle. Teraz bez pierdolenia trzeba się udać do y, gildii łowców. Tutaj jest expo darmowe, nie, znaczy no, ja muszę zapłacić, żeby je dostać, ale jest expo do wygenerowania.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Może jakieś nowe recepturki, itemy?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Zurich?
Ktoś musi pracować.
O kurde. Mikstura siły.
Teraz każdy już o tym wie.
No to by mnie interesowało, tylko znowu mówię, ten rozdział tu mnie bardzo będzie ograniczać.
Naprawdę to interesujące.
Yy...
Gdybym sama tego nie widziała.
No, finanse mojej postaci są przede wszystkim problemem. Nie oszukujmy się. A żeby je podreperować, czekaj, bo ja będę potrzebował błyskawicy.
A będzie jeszcze gorzej.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ajajajajaj, panowie.
Nie wierzę w to.
Ja tu mówię o finansowaniu reparacji finansów, a tymczasem golda brak.
Teraz każdy już o tym wie.
Co by tu można zrobić?
Doprawdy to interesujące.
Teoretycznie,
Nie wierzę w to.
jak i praktycznie w tym wypadku,
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
mógłbym sprzedać wszelakie skóry, ale zobaczę jeszcze, czy nie będzie questa u
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Pokaż.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
gildii yy, łowców odnośnie tychże skór.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Jedno zmniejszenie potwora, mega przydatne. Będzie czarny troll do ubicia.
Słyszałam co innego.
Błyskawice, sto dwadzieścia pięć.
Sama widziała.
Potrzebuję ich, zdaje się, cztery?
Naprawdę to interesujące.
Sprzedam cały ten śmieć, który posiadam.
Niczego jej już nie.
Ale warto zostawić po jednym egzemplarzu. No tych może słabych broni to nie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Tu trochę pierdolę, bo one nam są w ogóle niepotrzebne.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ale już powiedzmy obucha lepszego można sobie zostawić.
Przyjąć
Pałasz bandytów niepotrzebny, bo te questy wykonane.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Gdybym sama tego nie widziała.
Wezmę wszystkie błyskawice, o. Taki będzie finał.
Słyszałam co innego.
Być może overkill. Nie twierdzę, że nie. Ale będą potrzebne, bo jest do zabicia na pewno dzik, a być może coś więcej.
Gdybym sama tego nie widziała.
Tutaj wilczki. <laughs> Wilki już na hita padają, ty. A ja nie mogę się doczekać, jak już będę biegał cały czas na full speedzie, to będzie tak zajebisty gameplay. I tu nawet nie chodzi o mnie, bo mi się gra bardzo dobrze tak jak jest teraz. Mega. Ja tu i tak mam słowotok. Dla mnie to jest pierdolenie na ekranie. Mogę się wygadać. Natomiast jak już będę mógł biegać sprintem cały czas, to po prostu no, dynamiczniejszy gameplay z perspektywy widza potencjalnego. Gdzieś tam to nie będzie wszystko takie przymulone. Tak jak teraz. A tekstury znowu się zepsuły przez, jak widać, deszcz. Klimat jest mega, bo jak deszczyk pada, to zasięg renderowania jest taki ukrócony, jest tak szaro, buro. To jest fajne. Natomiast to jak pierdoli tekstury, to już nie do końca. Czyli co na szybko. Tylko że jest rozdział drugi, to się pootwierało bardzo dużo nowych questów. I ja je muszę wykonać. Cholera, nie ma innej opcji. W samym Khorinis to, co jeszcze zostało do wykonania, to dosyć spora ilość questów neutralnych. A pamiętajmy, że zanim pójdę na Jarkendar, znaczy nie wiem, czy ktoś grał w tę modyfikację, jeszcze będą przynajmniej dwie dodatkowe lokacje. O kurde.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Dwie dodatkowe lokacje, gdzie będzie
Nic się nie zmieni.
no x godzin, nazwijmy to, dziesięć gameplayu.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Czyli dużo.
To przecież nic nowego.
Malak.
Tylko stara. Było wiadomo od
Co ciekawe, nie mogę wykonać tego questa z pastwiskiem. Jeszcze. Z jakiegoś powodu. Wydawało mi się, że teraz w rozdziale drugim odpala się dialog, gdzie on faktycznie godzi się, żeby Baltazar czy ktoś tam przeniósł swoje owce. Ale nieważne. Muzyka się zmieniła tak z buły.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Lepiej tego nie robić.
Questy, to mnie interesuje.
On myśli, że to
Hej!
Bal Orn.
takie łatwe. Znasz już.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
To zadanie zostało wykonane. Co?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Czyli rozumiecie, ten quest jest dwuczęściowy. Ja go rozpocząłem teraz, ale zakładam z dosyć dużym prawdopodobieństwem i pewnością siebie, że ten quest zakończy się w momencie, kiedy zakończymy drugi rozdział już w Górniczej Dolinie.
Krążą ostatnio różne plotki. Mnie i tak nikt nie... Dokładnie to samo.
Bo skąd możemy wiedzieć o planach paladynów? Big Brain Time. Od Lorda... Kurde. Nie Hagena. Od kogoś, kto rezyduje w zamku w Górniczej Dolinie. Od Garonda. O. On zdaje się nazywał Garond. Najnowsza wieść. Pojawił się straszliwy dzik, bla bla bla. I to jest ten dzik, za którego dostaniemy pierścień na wieczne bieganie.
Hej, ty!
Masz problem? I właśnie to jest ten róg smoczego zębacza, który kiedyś kupiłem. Mam róg smoczego zębacza. Jebut. Jak tam sytuacja? Także trofea zaraz oddam. Ale zanim to zrobię, zobaczmy, co się pojawiło w obozie.
Jeśli Ile se...
Może później.
Mo...
W obozie nic się nie pojawiło.
Hej!
Chłopcy dalej wychillowani po staremu. Co mówią o mnie? Niewielki oddział orków. <laughs> Ten questik dostajemy w rozdziale drugim, a jesteśmy go w stanie wykonać. Skóra cieniostwora. No a właśnie posiadam taką skórę. Ten quest z orkami będziemy w stanie wykonać o wiele później. No myślę rozdział trzeci, realistycznie.
Hej, ty!
Mam kilka trofeów. Oddaję wszystko. Rogi, skóry i zwykłe skóry. Tam były skóry gadów. No, ale jak widać nie, nie można tego zrobić w nieodpowiedniej kolejności. Wystarczyło przeczekać, bo była zarówno skóra y, cieniostwora, jak i róg smoczego zębacza do oddania w formie questa. No, bo tak. A teraz panowie, bez zbędnego pierdolenia, widzimy się już przy dziku.